Polacy boją się wojny i kupują nieruchomości na Półwyspie Iberyjskim. Nieruchomości w Hiszpanii takiego zainteresowania Polaków zakupami na Półwyspie Iberyjskim nie widzieli od czasu Samosierry. Hiszpania. Popularna jak nigdy. Ludzie kupują tam nieruchomości. Polacy. Polacy zaczynają masowo kupować nieruchomości w Hiszpanii. Dlaczego? Po co? O tym będzie w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Daniel Piesto, a to jest Państwo Piesto. Jak czytamy w artykule Wprost Nieruchomości, Polacy boją się wojny i kupują mieszkania. Ale zobaczmy dokładnie, dlaczego oni kupują. Popatrzcie, jaki ładny obrazek. O, nie chcielibyście tam mieszkania? Domu na przykład? Czy to nie jest dobra inwestycja? Popatrzcie na ten obrazek. Czy trzeba coś jeszcze mówić? Obrazek jest wart 1000 słów. Jest wart 1000 Exceli. Pośrednicy nieruchomości w Hiszpanii takiego zainteresowania Polaków zakupami na Półwyspie Iberyjskim nie widzieli od czasu Samosierry. Żartowałem, to już dodałem od siebie, ale zamiast jednego zapytania mają 10. Polacy są w grupie najaktywniejszych kupujących. I są oczywiście pośrednicy polskiego pochodzenia albo Polacy, którzy zajmują się nieruchomościami w Hiszpanii i oni mają takie duże zainteresowanie. Przebijamy inne kraje i nawet Hiszpanie się dziwią. Dzieje się coś, z czym nigdy nie miałem do czynienia. Odnotowujemy rekordowo duże zainteresowanie. No tak trochę powtarza się w tym artykule. To jest jeszcze bardzo interesujące, że część pośredników zrezygnowała kompletnie z kredytów, z klientów kredytowych, dlatego że czekając na kredyt można by spokojnie sprzedać 2 lub 3 razy klientowi gotówkowemu, co oznacza, że bardzo dużo musiało tych gotówkowych przybyć i po prostu nie opłaca się czekać. Więc jeżeli ktoś ma kredyt, sorry, to jest za słabe, tylko gotówka. Tak jest teraz w Hiszpanii. I mój komentarz do tego jest następujący. Ja uważam, że jeżeli ktoś jedzie na wakacje i spędza wspaniały czas na takiej wyspie na przykład, na takiej plaży i ma miłe wspomnienia, jest mu ciepło, to ma naturalną tendencję do wydawania pieniędzy. To jest naukowo udowodnione, są na ten temat badania. To raz. Dwa. Kupowanie nieruchomości za granicą, a zwłaszcza tak daleko, że trzeba lecieć samolotem, z punktu widzenia rentowności inwestycji jest słabym pomysłem, dlatego że nie mamy kontroli nad tym, co tam się dzieje, nie możemy tam zajrzeć, nie możemy tam pojechać samochodem, możemy tam być, nie wiem, jeżeli chcemy często być, to by musiała być bardzo duża nieruchomość, żeby to się w ogóle zwracało. Dlatego będziemy musieli zarządzać tym, zatrudnić firmę zarządzającą i ponosić dodatkowy koszt.
Do tego trzeba zarządzać firmą zarządzającą, przynajmniej doglądać, czy oni wszystko dobrze robią. Do tego mamy prawo hiszpańskie i oczywiście słyszeliście o ocupandos, o tym, że jeżeli lokal stoi nieużywany, ktoś może wejść i po prostu nie można go wyrzucić. Ale ja nie tylko to mam na myśli. Chodzi mi też o to, że sam zakup nieruchomości jest w Hiszpanii najdroższy w całej Europie. W Hiszpanii zakup jest najdroższy. Wynosi najwięcej procentowo i to się nie zmienia od lat. Więc jeżeli będziecie chcieli to sprzedać, to jeszcze dodatkowo płacicie podatki i pomimo, że wzrosła cena nieruchomości, to wy nie zarobiliście na tym. Słabo. Także nie kupujcie nieruchomości w Hiszpanii i to jest właściwie już raz robiłem kiedyś filmik na ten temat, parę dobrych lat temu. Nie kupujcie nieruchomości w Hiszpanii. Serdecznie odradzam Wam kupowania nieruchomości w Hiszpanii. Do tego, jeżeli chodzi o wojnę, to słuchajcie, czy w Polsce waszym zdaniem wybuchnie wojna? To może jest jakoś psychologicznie na was działa, że kupujecie daleko, bo się boicie Rosji, ale mała szansa, że będzie wojna w krajach bałtyckich, w Polsce, w Finlandii, w tych krajach, powiedzmy członkach Unii Europejskiej albo NATO, albo jednego i drugiego. Jest mała szansa na to i ja uważam, że raczej to daje okazję, żeby kupować tutaj, wyłączając inne czynniki, niż kupować teraz w Hiszpanii. Zwłaszcza, że teraz w Hiszpanii wszyscy kupują w tych lokalizacjach turystycznych. Gdybym koniecznie musiał kupować za granicą, to na pewno nie kupowałbym w krajach, które leżą nad Morzem Śródziemnym. To na pewno. I nie kupowałbym w ciepłych krajach, tylko krajach uprzemysłowionych. O, czyli od Niemiec na północ. Wszystko. Tylko tam. Ale ja nie zamierzam kupować za granicą, nie przymierzam się do tego i serdecznie wszystkim odradzam. Jeszcze jedna rzecz. Robimy szkolenie z inwestowania w nieruchomości gruntowe w Polsce. Jeżeli jesteście zainteresowani, link poniżej. Do zobaczenia.